No cześć! Nie, tym razem to ja mówię. Potrzebujesz osobistego blendera, w którym zblendujesz warzywa, owoce, przygotujesz smoothie oraz pyszne szejki? Stawiam się do dyspozycji. Jak na przenośny blender jestem całkiem silny. Mam 150 watów mocy. Poradzę sobie z orzechami, a nawet z lodem. Wow! Od 18 tysięcy obrotów na minutę aż zakręci ci się w głowie. Widzisz gdzieś kabel? Możesz ze mnie korzystać bezprzewodowo. Chodź, pojedziemy na wycieczkę, ja wybieram dokąd. Małkinia? Pakuj mnie w pokrowiec. Czy ty patrzysz mi się na baterię? Na jednym ładowaniu przygotujemy razem nawet 22 koktajle. Kto by pomyślał, że ogarnę małe przyjęcie? Co mogę jeszcze o sobie powiedzieć? Łatwo się myję, a do tego jestem modnisiem. Znajdziesz mnie w 5 różnych kolorach. A gdzie? <laughs> W Media Expert lub na mediaexpert.pl. Dobra, Klaudia, przejmuję ten kanał. Ratunku!